Po pierwsze, refleksja nad minionym rokiem. Tak po prostu. Zacznijmy od spokojnej rozmowy z dzieckiem. Zapytajmy, co uważa za swój największy sukces, co uważa za największe wyzwanie w minionym roku szkolnym. To dobry moment, żeby pochwalić za postępy, jakiekolwiek postępy, które się wykonało, a nie tylko za osiągnięcia. Ale też to dobry moment, żeby wspólnie zastanowić się nad potencjalnymi obszarami do poprawy. Można sobie zadać pytanie, co zajmowało nieproporcjonalnie dużo czasu, a nie dawało efektów. Albo jaka nowa umiejętność drastycznie ułatwiłaby dziecku życie, co wpłynęłoby na to, że żyłoby się o wiele, wiele łatwiej. A może coś w tym roku szkolnym było szalenie stresujące? A może w przyszłym roku szkolnym można byłoby zbagatelizować oceny z jakiegoś przedmiotu, to znaczy starać się i uczyć się z naszych ulubionych przedmiotów, a pozwolić dziecku, przegadawszy to razem, żeby najmniej lubiany i najmniej potrzebny przedmiot przejechać na samych trójkach. Wiem, że dla niektórych z Was to może szalony pomysł, ale dlaczego nie? Kto powiedział, że ze wszystkiego trzeba mieć piątki? A może da się zmienić strategię zadań domowych? Może możecie inaczej zorganizować tydzień? A może inaczej się przygotować niż dotychczas? To, co Wam też obiecywałam i co uważam, że bardzo, bardzo warto robić, nie zawsze jest na to dobry moment, a wakacje to jest na to idealny moment, to jest analiza zajęć pozalekcyjnych. Przyjrzyjmy się zajęciom krytycznym okiem. Tym szczególnie, w których nasze dziecko uczestniczyło. Które z nich faktycznie wspierały dziecka rozwój, a które być może były tylko zapychaczem czasu. Czym warto się kierować przy takiej rozkminie? Myślę, że warto skupić się na zajęciach, które rozwijają umiejętności przydatne w szkole i w życiu codziennym, takie, które jeśli nie mamy zbyt dużo czasu na zajęcia dodatkowe, to skupić się na takich, które będą stanowiły najlepszy fundament do wszystkiego innego, co dziecko i tak będzie dalej robić. I tu pojawia się też takie ważne hasło jak transfer umiejętności. Zastanówmy się, które zajęcia pozaszkolne będą wspierać naukę w szkole. Być może dojdziecie do takich wniosków, że szachy pomagają w logicznym myśleniu, że zajęcia teatralne wspierają umiejętność prezentacji, a być może właśnie dojdziecie do wniosku, że niektóre zajęcia dodatkowe po prostu brzmiały dobrze, świetnie wyglądały na ulotce, są po drodze z naszego domu, ale ani nasze dziecko nie jest wielkim entuzjastą tematu, ani same zajęcia nie przekładają się na niesamowicie przydatne umiejętności naszego dziecka, czy to życiowe, czy to chociażby takie właśnie do wykorzystania w szkole. Na pewno dobrym przykładem są zajęcia z języka, dlatego że ten język i tak się pojawia w szkole, a nawet gdyby się nie pojawiał, to my wiemy, że język jest dziecku bardzo, bardzo potrzebny nie tylko w pracy i karierze zawodowej przyszłej, ale również do edukowania siebie samego, uczestniczenia w tym życiu kulturowym, dlatego że coraz więcej rzeczy anglojęzycznych nas na co dzień otacza, czy to gry, w które dzieci chciałyby grać, czy to jakieś filmy, które szybciej wychodzą, czy książki. To, na co chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to wszelakie zajęcia dodatkowe, które są bardziej czy mniej powiązane z matematyką. Dlatego, że matematyka to i był, i zawsze będzie fundament. Wszystkie zajęcia związane z matematyką, jeśli zakładamy są dla dziecka atrakcyjne, warto kontynuować. Umiejętności matematyczne bowiem mają ten efekt kumulacyjny. Im lepiej dziecko radzi sobie z matematyką, tym będzie łatwiej przyswajać wiedzę z każdego przedmiotu ścisłego – fizyki, chemii, przyrody, geografii itd. Nie wspominając już o tym, że sama matematyka jest obowiązkowa na maturze i jest całkiem trudna. Jej trudność polega na tym, że tak jak z języka angielskiego, jeśli na przykład bardzo słabo opanujesz jeden rozdział w szkole, ale dobrze przyłożysz się do słówek z innego rozdziału, jesteś w stanie się podciągnąć, nawet jeżeli masz tyły z gramatyki. Jeśli chodzi o język polski, jedną lekturę kompletnie zawalisz i jej nie przeczytasz, a drugą lekturę przeczytasz od deski do deski albo chociaż świetnie przeczytasz streszczenie i też jesteś w stanie to nadrobić. Z matematyką tak to nie działa. Jeżeli ktoś zaniedba arytmetykę, a następnie zaniedba tabliczkę mnożenia, to potem każdy etap edukacji w zakresie matematyki i każdego przedmiotu ścisłego będzie utrudniony. Twoje dziecko będzie o 3 kroki do tyłu, porównując to, co mogłoby się wydarzyć. Trudniej jest załapać jakikolwiek nowy dział, kiedy mamy tyły w matematyce. A teraz wyobraźcie sobie jako alternatywę nie sytuację, kiedy twoje dziecko jest na bieżąco, to znaczy na bieżąco ogarnia arytmetykę i na bieżąco ogarnia tabliczkę mnożenia. Wyobraź sobie, że twoje dziecko czuje się w tym dobre, że czuje się w tym mocne, że uważa, że matematyka to jest spoko rzecz, że cyferki, literki, liczby to jest coś, co ono potrafi, w czym się odnajduje, a przede wszystkim co nie przeraża, bo matematyką bardzo łatwo jest dzieci w szkole przestraszyć. Jeżeli twoje dziecko idzie na każdy przedmiot ścisły, myśląc, że być może nie lubię tego podręcznika, być może nie lubię tego nauczyciela, ale ja się matematyki nie boję, to jest prezent, który naprawdę warto dziecku dać, jeżeli już musi przeżyć te kilkanaście lat w szkole.
A jeśli zastanawiacie się, no dobra, ale jakie zajęcia dodatkowe z matematyki byłyby atrakcyjne dla dzieci, bo do głowy przychodzą Ci tylko na przykład korepetycje z matmy, odsyłam Cię na amakids.pl, bo tam znajdziesz arytmetykę mentalną, którą Tobie serdecznie polecam i jako neurobiolog edukacyjny z wykształcenia, ale również jako mama. Arytmetyka mentalna w skrócie to jest tworzenie działań takich arytmetycznych właśnie, dodawanie, odejmowanie, a potem mnożenie, dzielenie na liczydle japońskim soroban, kiedy to dzieci na początku manipulują na liczydle. Przesuwają sobie koraliki, operują na konkrecie. Matematyka nie jest trudna, bo nie jest abstrakcyjna, tylko dotykamy dosłownie fizycznie te liczby i cyfry. Następnie dziecko dochodzi do takiego etapu, kiedy, i to mówię cały czas o dzieciach, a nie o 20-letnich studentach, kiedy to dzieci takie zadanie jak 2685 razy 16 jest w stanie zrobić po prostu w pamięci. Arytmetykę mentalną macie akurat prawie że w całej Polsce, natomiast te zajęcia świetnie nadają się jako uzupełnienie online, jeśli mieszkacie bardzo daleko od głównych ośrodków miejskich. Oczywiście AMAKids oferuje znacznie więcej zajęć dodatkowych. Zachęcam do zapoznania się z ofertą na ich stronie amakids.pl. Ja ze swojej strony w kontekście dzisiejszego odcinka najbardziej polecam Wam zresztą ich flagowe zajęcia, czyli właśnie arytmetykę mentalną. Kolejny punkt, wracając do koru naszego odcinka, to planowanie z wyprzedzeniem. Być może dobrym pomysłem będzie zerknięcie na program nauczania na kolejny rok. Czy są tematy, które mogą być dla naszego dziecka trudne? Może są jakieś ciekawe książki i komiksy, które właśnie będą traktować o wydarzeniach historycznych czy tematach na geografii, które będziemy omawiać? Może są jakieś świetne filmy, które właśnie w wakacje będziemy mogli obejrzeć, a które będą dotyczyć mniej lub bardziej tematów omawianych z ulubionego lub najmniej ulubionego przedmiotu w szkole. Oczywiście wraz z wiekiem chcemy, żeby dziecko miało nie tylko coraz większy udział w planowaniu swojej edukacji, ale też docelowo przejęło zupełnie odpowiedzialność za swoją własną edukację. To będzie wzmacniało też motywację wewnętrzną. Natomiast wakacje to jest taki czas, kiedy robiąc razem te podsumowania, pokazujemy w ogóle dziecku schemat, jak wygląda takie świadome planowanie, rozmawianie, podsumowywanie pewnych elementów. Podsumowując takie refleksje i takie planowanie, czy to roku szkolnego, czy bilans starego roku szkolnego, To inwestycja w przyszłość naszego dziecka i bycie bardziej świadomym w całym tym procesie. Bardzo łatwo jest przeżyć dzieciństwo dziecka na autopilocie. Koniec pierwszej klasy, druga klasa. Kupujemy listę podręczników, którą dostaliśmy od nauczyciela. Druga klasa, ten sprawdzian, ten sprawdzian, ten apel, kolejna. Trzecia klasa, wakacje, odpoczywamy. Uf. Lista podręczników do trzeciej klasy, jedziemy dalej. Jakie zajęcia dodatkowe? Bardzo łatwo przejść życie na autopilocie, podczas gdy nawet jeśli pewne rzeczy są nie do uniknięcia, to wartością samą w sobie będzie pozostanie świadomym w tym procesie i pokazanie dziecku, jak można pozostać świadomym w tym procesie. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Życzę Wam wspaniałych wakacji. Jednocześnie tym odcinkiem kończymy trzeci sezon odcinków podcastu Jak nauczyć dziecko Show. Jestem rozanielona, że spędziliście ze mną ten czas, że tak chętnie słuchacie tych odcinków, dlatego że słuchalność cały czas wzrasta. Szykujemy razem z AMAKids dla Was niespodzianki, więc odpoczywajcie, my też będziemy odpoczywać i widzimy się i słyszymy się ponownie we wrześniu. Pa, pa!